W czasie, gdy oddawaliśmy się błogiemu lenistwu, no dobra, odpoczywaliśmy, piekliśmy mazurki, sprzątaliśmy z dawna niesprzątane przecież nasze pomieszczenia, mieszkania, pokoje. No i właśnie, zamienialiśmy się w jedne wielkie jamy e, chłonąco-trawiące. No tak, no bo w zasadzie do tego często sprowadzają się nasze święta. No oprócz tego słuchaliśmy też członków naszej rodziny. Dyskutowaliśmy namiętnie, tak, o polityce w tym roku także. Świat uciął nam parę niespodzianek, które wielbiciele teorii spiskowych myślę, że zaczęliby w dość sympatyczny sposób klasyfikować. No właśnie, guru Davos, Klaus Schwab, osoba, która przez bardzo wielu jest uważana za symbol rządu światowego. Czegoś, co ma zmienić wszystkie nasze przyzwyczajenia. Nagle ustąpił. Dlaczego, spytacie? <laughs> Sprawa dosyć prosta. Chociaż myślę, że w pewnych kontekstach chyba nieprzypadkowa. Manko na kasie. No, pojawił się jakiś whistleblower, prawda, który doniósł akurat teraz, nieprzypadkowo. No i nagromadziło się tych informacji o pana Klausa, który tym Davos trząsł od wielu lat i trząsł wszystkimi tymi sprawami, które dotyczą nas wszystkich i za które, co tu ukrywać, płacimy kosmiczne pieniądze. No i musiał udać się na zieloną trawkę. Równolegle umarł papież. No wiecie Państwo, to już zaczyna wyglądać jak jakaś divine intervention. Ale wiecie Państwo, trzeba też wrócić na własne podwórko, no bo, bo u nas też się dzieją ciekawe rzeczy. Kampania prawie jak z domu z papieru, jeśli ktoś zna ten serial. Tylko coraz bardziej toporna w tych elementach, które wydawałoby się, że już nie istnieją. Sam zresztą zwracałem uwagę, że gdzieś zniknęły. Fundacje, które zwykły się bawić w toporną propagandę ubieraną w szaty działań profrekwencyjnych, znowu uderzają. I znowu uderzają ściekiem, który w zasadzie chyba już nikogo nie przekonuje do niczego poza jednym. Jakże Polska by była czysta, piękna, wspaniała, uśmiechnięta, prawdziwie uśmiechnięta, szczerze uśmiechnięta. Bez tych wszystkich typów, którzy chcą nam ciągle fundować większą frekwencję w ramach ratowania swojego, swojego grubego, przerażonego pupska.
Dodatkowo dzieją się jeszcze fantastyczniejsze rzeczy. Wyobraźcie sobie, że pan marszałek Sejmu, tak, pan Hołownia, postanowił wystraszyć na śmierć pana Trzaskowskiego i wyzwał go <laughs> do boju śmiertelnego na obite pole, na pojedynek wyborczy, drodzy państwo, na debatę jeden na jeden. Sami sobie wyobraźcie, jak to musi brzmieć. Płaczek wyzywa dupiarza, przepraszam, Arseniusza. To tak z niemieckiego sobie pozwolę na pewien neologizm. Ależ to musi ekscytować, a to znaczy, że strasznie się tam pali pod siedzeniami i strach jest wielki i coraz większy. To dobrze, proszę Państwa. To znaczy, że dobrze przeżyliśmy i przepracowaliśmy te święta. CzujDuch MiłoszLodowski, a dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy o tych wszystkich konkrecikach. Na samym początku znowu muszę Wam podziękować, bo wczoraj obchodziłem urodziny i fantastycznie to się odbyło. Mieliśmy live'a i dzięki Państwu cudownie je przeżyłem. Dalej szerujcie, lajkujcie, gromadźcie się, dyskutujcie, wrzucajcie wpisy, dzwoneczkujcie. Słowem, róbcie wszystko to, co lubicie, bo nagle tworzy się fajne towarzystwo. Dobrze z wami przebywać, utrzymywać relacje. Jak wam się to wszystko podoba, to zawsze możecie buycoffee kropka to slash MiłoszLodowski wrzucić parę groszy na kawę z lodami. Na kawę z lodami. A drodzy Państwo, przypominam wam też, że wczoraj zacząłem z wami również pierwszą akcję tego kanału Chłodnym Okiem. Mariusz Koźlik, mój przyjaciel, udostępnił ilustrację koronacji króla Chrobrego. No i drodzy Państwo, sprawdzaliśmy. To może być wydrukowane w formacie nawet mającym cztery i pół metra szerokości. Drodzy Państwo, w zasadzie chyba od poniedziałku rozpoczniemy nową akcję, o której się dowiecie właśnie w poniedziałek. Natomiast to jest bardzo kuszące, żeby każdy z nas zrobił sobie fototapetę na wielką ścianę w którymś z pokojów. Wiecie Państwo, cztery i pół metra szerokości, obraz, mm, wysokość ponad trzy metry. No, kto nie chciałby mieć takiego gigantycznego obrazu, który by od razu trafiał i budził zazdrość wszystkich naszych znajomych. No więc, drodzy Państwo, zaczynamy. Umiera papież. Sprawa poważna. Tak, poważna, bo mam wrażenie, że może dojść do zasadniczych zmian w doktrynie Kościoła i mam nadzieję, że Kościół wróci na te konserwatywne, twarde pozycje, które kiedyś budowały jego siłę i wspaniałość.
Bo Kościół powszechny jest dla wszystkich, ale nie wszystkim służą jego zasady. Więc można w ramach niego robić wszystko. Ale właśnie, nie wszystko będzie służyło. A skoro tak jest, to może warto nieco usztywnić warunki i oczekiwać czegoś również po nas wiernych więcej. No i od samego duchowieństwa również. No i w związku z tym ta niespodziewana, spodziewana, bo jednak papież Franciszek przez długi czas nie domagał, śmierć jest dosyć symboliczna. Właśnie ze względu na rozmaite konteksty, które jej towarzyszą. No i wielbiciele teorii spiskowych mają tutaj wielkie pole do działania i myślę wiele przestrzeni do komentowania, bo ta sprawa jest bardzo ważna. Może być tak, że jeszcze przed wyborami prezydenckimi w Polsce, a co lepsze, przed wyborami w Kanadzie, zdaje się, może dojść do zamknięcia konklawy i zobaczymy ten biały dym nad Watykanem. Także sytuacja jest niecodzienna, interesująca i naprawdę wygląda jak divine intervention, albo przypomnienie nam o tym, że duchowość w naszym życiu jest bardzo ważna. No i z drugiej strony, na drugim biegunie Klaus Schwab, niezatapialny człowiek Davos. Człowiek, który tak naprawdę wymyślał te wszystkie, a właściwie był twarzą wymyślania tych wszystkich okropieństw, które teraz demolują nasz styl życia, styl bycia, nasze przyzwyczajenia, a także, myślę, miały zdemolować stan własności i sposób, w jaki realizujemy właśnie chociażby nasze przywiązanie do przekazywania następnym pokoleniom czegoś, nad czym sami pracowaliśmy. No i wiecie Państwo, no i okazało się, że nagle pojawił się whistleblower, osoba, która poinformowała świat o tym, że tu są jakieś nieprawidłowości, jakieś niedogodności, jak zwykle manko na kasie. No i pan Klaus Schwab musiał ustąpić. No i to wszystko znowu koincydencja czasowa, takie przypadkowe rzeczy. No, niespecjalnie można się tym cieszyć, bo zdaje się ma go zastąpić były szef Nestle, który zdaje się chciał sprywatyzować albo położyć łapska na całej wodzie pitnej na świecie, więc te pomysły szalone mogą się niekoniecznie skończyć, a wzm- wzmóc jeszcze bardziej, także e, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. No ale wiecie Państwo, rzadko kiedy ktoś mógłby wymyślić, że w Polsce z kolei będą dochodzi, będzie dochodziło do jakichś nieprawdopodobnych rzeczy, bo to, że pan Trzaskowski ucieka przed panem Nawrockim, no to zrozumiałe, jest, powiedziałbym, dosyć nieruchawym nieruchawym osobnikiem, wyglądającym na niespecjalnie w tej materii męskiej przygotowanego do jakiejś konfrontacji, ale to, że największy płaczek Rzeczypospolitej, czyli nasz umiłowany marszałek Sejmu, wyzwie pana Rafała na ubite pole w Gdańsku, będzie chciał tutaj zamienić się pozycjami właśnie tym bojem spotkaniowym, no to jest rzecz już nieprawdopodobna, wyobraźcie sobie Państwo. Pokazuje, że zachodzą tu nam na oczach gigantyczne zmiany. No i w związku z tym właśnie w okolicach poświątecznych zaczęliśmy doświadczać nowej kampanii, nowej kampanii, nowej starej kampanii, bo to, drodzy Państwo, jest ta sama metoda, to samo modus operandi pewnej fundacji z Wrocławia. Tak, fundacji z Wrocławia, gdzie na zapleczu ponoć są słynni deweloperzy finansujący tą kampanię. Ta kampania jest rzekomo profrekwencyjna, a tak naprawdę pokazująca wszystko, co najgorsze, co w ludziach rzekomo siedzi. No i byłoby to faktycznie coś, co podgrzewałoby nastroje, pompowało emocje, gdyby czas historyczny był nieco inny. Gdyby to wszystko odbywało się, powiedzmy, właśnie półtora roku temu. Tak jak poprzednia tego typu kampania się odbywała, zresztą realizowana przez tych samych ludzi. No ale drodzy Państwo, to jest właśnie coś, o czym Wam mówiłem chyba z miesiąc temu w jednym z filmików, że, że te elementy społecznego oddziaływania, czy powiedziałbym pozarządowego oddziaływania są mocno spóźnione i nie trafiają troszeczkę w temperaturę społeczną. I takie agresywne pokazywanie, no właśnie, kogo? Przeciwnika politycznego, to jest już naigrywanie się ze społeczeństwa, które już zaczyna nieco rozumieć z tej rzeczywistości, która nas otacza. Zaczynają dochodzić te wszystkie smaczki i uroki konsumowania władzy przez obecną władzę właśnie i to, czym, czym ta władza dzieli się ze społeczeństwem i co szlachetnie konsumujemy wszyscy. Więc próba pokazania w sposób, powiedziałbym, groteskowy, obrzydliwy przeciwnika politycznego to jest tak naprawdę dyskredytowanie polskiego społeczeństwa i próba zbudowania w oczach chyba największych fanatyków obrazu tego społeczeństwa jako czegoś ohydnego. Bo do nikogo to nie trafi poza właśnie taką bardzo ograniczoną, wąską grupą najmocniejszych fanatyków i powiedziałbym kiboli obecnej władzy. I to, jak to dalece odchodzi od temperatury emocji w polskim społeczeństwie, które zaczynają się rodzić, budzić i pełgać, to wystarczy zobaczyć po histerii albo histerycznych wpisach, drodzy Państwo, które chwalą każde spotkanie pana Trzaskowskiego, między innymi na przykład spotkanie w Katowicach, które miało miejsce niedawno, Dzięki umiejętnie kadrowanym obrazom. Tylko wiecie Państwo, te wszystkie elementy mają rozmaitych sympatyków i uroczych obserwatorów na zapleczu, którzy filmują w nieco szerszym kadrze niż pospolita Amerykanka te wszystkie eventy. No i dzięki temu natychmiast tego typu próby manipulacji obrazem, emocją są dyskredytowane, rozcinane i ubijane w kilka sekund po zaistnieniu. A skoro to się cały czas odbywa według tego samego schematu, to znaczy, że kandydat obecnej władzy i jego sztab kompletnie nie radzą sobie z rzeczywistością. Więc jeśli na to jeszcze narzucają próbę podgrzania emocji, żeby zwiększyć frekwencję, żeby właśnie podnieść te emocje społeczne polaryzacją w sposób niezwykle ele-, nieelegancki, to zobaczycie Państwo, że to znowu będzie przeciwskuteczne. A skoro będzie przeciwskuteczne, to chyba dobre dla Polski. Prawda? Teraz wróćmy na chwilę do sprawy papieża. Wiecie Państwo, cały czas wam przypominam, że w normalnym kraju, ze względu chociażby na prezydencję Polski, zrobienie gigantycznych obchodów tysiąclecia koronacji polskiej byłoby cudownym pretekstem do zbudowania bazy narracyjnej wielkiej opowieści, również o władzy, bo to władza zwykle wykorzystuje tego typu sytuacje do pompowania swojego ego, ale też budowy wpływu również międzynarodowego. A w Polsce cisza. Expose ministra Sikorskiego to była po prostu kpina z rozumu. Przeinaczanie faktów, historycznych również, czyli uważanie czy odbieranie społeczeństwu prawa do samodzielnego myślenia, narzucanie pewnej narracji, która jest z czapy, drodzy Państwo, bo to nie Niemcom zawdzięczaliśmy koronę polską. A właściwie dwie korony, bo korony zarówno Chrobrego, jak i jego syna Mieszka Bolesławowica, czyli Mieszka drugiego. A ponoć jeszcze koronę cesarską, bo zdaje się, z-, będąc, powiedziałbym, konsekwentnym, e, wdrażaczem, e, zobowiązań wzajemnych z Ottonem, jeszcze z czasów zjazdu gnieźnieńskiego, kiedy Otton zaproponował Bolesławowi to, że zostanie Bolesław cesarzem Słowiańszczyzny. To ponoć jeszcze Bolesław Chrobry się koronował na cesarza właśnie Słowiańszczyzny. I wiecie Państwo, i opowiadanie, że to Niemcom zawdzięczamy, którzy przegrali wtedy akurat trzy wojny z Polską, z Królestwem Polskim, po sobie trzy wojny i mieli gigantyczny problem, co też widać w pracy ich dziejopisów, właśnie z koronacją, czyli samodzielnością polityczną, kulturową Królestwa Polskiego i opowiadanie, że to Niemcom zawdzięczamy tamtą sytuację w środku polskiego Sejmu, w miejscu, w którym się stanowi prawo, a także buduje zasadnicze elementy i zręby narracji historycznej, to jest coś niesmacznego, ale to jest też złe odczytanie nastrojów. No i wiecie Państwo, no i gdyby można było zaplanować te obchody w normalnie standardowy sposób, taki jaki czynią to wszystkie inne nacje, to nie byłoby żadnego problemu. No a tak historia też spłatała i w tej materii figla. Bo drodzy Państwo, na dzień, kiedy pan Donald Tusk już przymuszony, przymuszony powiedziałbym okolicznościami, sukcesem marszu e, koronacji, czy, czy marszu tysiąclecia Korony Polskiej, który się odbył jeszcze przed świętami, no ustalił sobie termin na sobotę, że będzie pewien piknik zorganizowany. A akurat zmarł papież. No i tego samego dnia, drodzy Państwo, jest grzeb w Watykanie. No i prezydent, y, zgodnie z logiką, także pragmatyką, ogłosił ten dzień dniem żałoby narodowej, co wyklucza wszystkie imprezy tak naprawdę z organizowania, poza oczywiście spotkaniami prywatnymi, no i tą imprezą, która ma charakter państwowy, no ale wiecie Państwo, na tej imprezie, skoro jest tak ważna, to muszą być wszyscy oficjele w zasadzie, którzy są zaangażowani w proces. Jeśli ich tam nie będzie, no to obniżą rangę imprezy, którą sami wielkim nakładem i w sposób dość raptowny, żeby ratować się narracyjnie, próbowali zbudować. Ale w tym samym czasie trzeba być, albo powinno się być w pierwszych rzędach w Watykanie, żeby całe media światowe mogły zbudować narrację i pokazać kolejne elementy wpływu i osadzenia politycznego naszej władzy w tej rzeczywistości politycznej, żeby potem tłumaczyć Polakom, że się jest w tych kręgach władzy światowej kimś szanowanym. No a to nie nastąpi. No chyba że pan Donald Tusk nie będzie na imprezie, którą firmuje swoim własnym nazwiskiem. Natomiast na pewno, i tak sądzę, będzie i pan prezydent, i zdaje się też słyszałem, że pan Nawrocki. No to tak się tak dziwacznie to wszystko układa. Ale wiecie Państwo, w czasach ostatecznych albo w czasach przełomów jest często tak, że niegodziwość jest bardzo szybko obnażana i te prawdziwe nowe szaty cesarza w niesłychanym tempie docierają do ludu. I nagle okazuje się, że król jest nagi. I tak samo nagi, albo tak samo naga będzie ta władza niegodziwa w Polsce. Oczywiście to się samo nie zrobi. Więc, drodzy Państwo, apeluję także do tego, żebyście w swojej własnej przyzwoitości, oczekiwaniu na lepsze państwo, coś w tej materii zrobili i porozmawiali ze swoimi znajomymi, dołączyli do akcji związanej z Chrobrym, oczekiwali to na to, co się pojawi w poniedziałek, kiedy troszeczkę więcej wyjaśnię, jak się ta akcja będzie rozwijała. A myślę, że będzie interesująca, bo już z kolegami to przedyskutowaliśmy. No i oczywiście możecie lajkować, subować, dalej dyskutować, kontaktować się ze mną, a nawet dzwonkować, czy jak się to tam nazywa. Możecie wspierać tą, tą działalność skromną buycoffee kropka to slash MiłoszLodowski. Ale pamiętajcie o jednym, że w tej kampanii zdarzyło się parę już cudów. Zobaczyliśmy, na czym polega prawdziwa odwaga, zdecydowanie męskość, a na czym polega uciekanie przed tym, niedojrzałość, słabość, brak determinacji. I zobaczyliśmy też, jak władza niegodziwością usiłuje się ratować w imię trwania i ochrony status quo. I to status quo, który służy wyłącznie jej. A emocja niegodziwa ma to do siebie, że, drodzy Państwo, warto zobaczyć, co jest na szali tych wyborów, z którymi będziemy mieli do czynienia niedługo. Że możemy jednym krzyżykiem pozbyć się tych państwa, którzy w naszej przestrzeni publicznej robią rzeczy brzydkie, niegodziwe. Tak naprawdę bez nich Polska będzie dużo lepsza. Czego sobie, Państwu życzę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, cześć. Pa.